Kariany kolekcjoner, lecimy. Pokazuję to są odcinki dla pana Sebastiana. Tutaj będę miał wszystko, proszę pana. I zacząłem chyba od kart specjalnych. No tak. I tutaj mam całą stronę. Tutaj mi brakuje numerka dwieście czterdzieści jeden. Tu mi brakuje numerka dwieście czterdzieści siedem. Mistrzów obrony mam wszystkich. Kluczowi zawodnicy, tu mi brakuje numerka dwieście siedemdziesiąt trzy, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt siedem, dwieście osiem, dwieście siedemdziesiąt dziewięć, dwieście osiemdziesiąt pięć i chyba top mistrzowie. Mam tylko Żyro, reszty mi brakuje. Czekaj, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, dobrze, zgadza się. Top masterów. Mistrzów obrony jest raz, dwa, trzy, sześć. Zgadza się. Jak ktoś ma jakieś limitki, których tutaj nie widzieliście, to pisać na Facebooku. No ale to było na tyle. Pozdrawiam, Kariany Kolekcjoner, na razie.